Zamek Królewski od dawna jest jednym z najważniejszych symboli Polski. Dziś dawna rezydencja królów i władców Polski jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych zabytków miasta. Zwieńczeniem jego wieloletniej odbudowy jest otwarcie ogrodów zamkowych. Projekt odtworzenia ogrodów dolnych Zamku Królewskiego w Warszawie ruszył w 2017 roku. Dzięki dofinansowaniu z Funduszu Unii Europejskiej oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ogrodach przeprowadzono prace archeologiczne, budowlane i ogrodnicze. Ogrodowi Dolnemu przywrócono dawną świetność i nadano nowy blask.